Halo, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w no, pierwszym odcinku z Terrarii jeden cztery. Wiem, że już jest parę dni po premierze, nie miałem czasu nagrać, już wszyscy mnie wyprzedzili, wszyscy zrobili już y, swoje serie. No cóż, y, moja seria nie tylko będzie y, pewnie późniejsza od innych i rzadsza, ale też taka bardziej klasyczna mi się wydaje. Ja wiem, że może to się wielu osobom nie spodoba, takie niepocięte nagranie, zwykłe chodzenie w grze, gadanie, taka bardzo oldschoolowa seria Let's Play z Terrarii. No cóż, mam nadzieję, że jednak parę osób ze mną zostanie. Ja już sobie stworzyłem postać, stworzyłem sobie nawet świat, Skierniewice, moje miasto. Ja tak nazwałem, nie wiem, nie grałem tutaj nic. Robiłem testowe nagranie, widziałem, jak to wszystko wygląda, wszystko się chwieje, wszystko ładnie się rusza. Ja mogę nawet mieczem uderzać w różne strony i, i ciekawie to wygląda. Co to jest? Spawn mi zaznaczyło. Przewodnik Dylan. Witam cię, Dylanie. Będziesz moim przewodnikiem. Jakiś balonik lata z tyłu. O, ja już klika zabiłem. Lecimy. Co to za nowe drzewo? Co to jest w ogóle? Nie wiem, czemu mi tak jak klikam shiftem, to mi tak y, ikonka jakby, widzicie? Tak mi lata ten kill-off, tak znika i się pojawia. Tak samo ta siekiera. Nie mam zielonego pojęcia, jak to mogę zlikwidować. Y, nie wiem, jakiś bug graficzny chyba w tej nowej wersji. Kontynuując, bo tak wszedłem w ogóle do gry, zacząłem od razu grać. I czy to się nagrywa? Nagrywa, oczywiście. <laughs> Musi być. Namówiłem się na tego Master Mode'a. Namówiliście mnie. Ja sądzę, że będę się trochę męczył w tym Master Modzie. Jak to będzie, zobaczymy. Co ja tam mam w ogóle w ekwipunku? Co to jest? Apricot, to jest brzoskwinia chyba. O, super, to jest materiał. Jak mogę, mogę coś z tego... O, zjadłem. <laughs> Dylan, chciałem, żebyś mi powiedział, co mogę zrobić z brzoskwini. Tu w ogóle widzę, że nasz kolega ma jakiś nowy w ogóle zakładkę. Szczęście. O, jest po angielsku. Super, nieprzetłumaczone wszystko. Nie jestem przyzwyczajony do nieposiadania domu, ale chciałbym jeden dostać. Dostanie tego miejsca dla siebie, bardzo bym to docenił. Bardzo lubię chodzić po lesie. Lubię być tu, gdzie jestem. Słyszałem o paru tych nowościach z Terrarii. Ja nie jestem takim kanałem, w którym wiecie, dowiecie się, co wyszło w nowej Terrarii, bo ja sam nie wiem, co wiewiórka mi spadła z drzewa, chodź tutaj. Ja sam nie wiem tak naprawdę dokładnie, co wyszło w tej nowej Terrarii. Więc, więc tak troszkę wchodzę tutaj na ślepo, nie znam nowych bossów, nie znam nowych itemów, nie znam nic, oprócz takich podstaw, podstaw, czyli wiem, że teraz możemy tworzyć na przykład miasta dla N P C-ów. N P C-ci lubią, gdy mają domek w miejscu, no, które lubią. To na przykład nasz kolega Dylan lubi być w lesie, więc budujemy mu na początku od razu domek w lesie. Czemu nie? I czemu mi tak to lata? Nie wiem, czemu skaczą mi te... Denerwuje mnie to strasznie. Może zmienię to w grafice i...
Pomijanie klatek. O, teraz już nie skaczę, proszę bardzo. Mam nadzieję, że tylko, że nagranie nie zaczęło ścinać, chociaż widzę, że zaczęło. Ojejciu, ta terraria, ta terraria, no. Całe życie wiatr po prostu w plecy. Dobrze, powinno być teraz w miarę ok. Yy, chyba już mi to nie znika. Yy, mówię, gram na tym master modzie, ja tu troszkę się boję grać na tym master modzie, chociaż nie no, po siedemnaście gluty biją, to chyba nie jest jakoś mega dużo, tak szczerze mówiąc. Myślałem, że gorzej będzie. Master mode jest jeszcze gorszy od yy, Expert moda, z tego co słyszałem. Ja na Expert modzie miałem problemy. Ja wiem, że ktoś tam pisał, że Ryfek nagrywaj na Master modzie, bo na Expert modzie to jest luzik arbuzik dla każdego yy, gracza Terrarii. No dla mnie nie był już Expert mode na, luzi, na luzaku, więc mówię, ja będę miał pewnie problemy. Yy, ale yy, różnica jest taka teraz yy, między seriami ostatnimi, które nagrywałem z chłopakami, z Mangetsu, z Merezem. O Jezu, odblokowano osiągnięcie, bench, świetnie. Co to jest? Temple Rider. Przejdź przez nieprzeniknione mury świątyni w dżungli. Naprawdę nie mam takich osiągnięć? Może na tym save'ie trzeba na nowo to wszystko dostawać, sam nie wiem. Albo nowe osiągnięcia dodali do gry. Co chciałem powiedzieć? Seria się będzie różniła tym od tych poprzednich, które nagrywałem z chłopakami, że ją no, nagrywam samemu, a skoro nagrywam samemu, jak czasem będę miał wolną chwilę, będę mógł bez problemu wejść sobie na świat, coś tam e, poszukać, coś tam pobudować. E, nie będę musiał, wiecie, zakładać serwera, żeby z kimś to budować, nie będę musiał e, uzgadniać różnych rzeczy, dogadywać się. Bardzo fajnie się gra e, z chłopakami, ja bardzo dobrze wspominam nasze wspólne serie z Mangetsu, z Merezem właśnie, ale rzeczywiście to jest jeden bardzo duży minus nagrywania razem. No niestety, yy, trudno jest niektóre rzeczy yy, dogadać. Ja tutaj już sobie stworzyłem, proszę bardzo, nawet pamiętam jak się niektóre rzeczy robi. Naprawdę pochodnie się kładło lewym przyciskiem myszy, a nie prawym? No nic, czy ty już możesz tu mieszkać? Kolego, kolego Dylanie, mieszkanie. W domu nie ma krzesła. A no tak, jeszcze muszę mieć krzesło i stół. Ojejciu, ale nie wiem jak to się kraftuje te wszystkie rzeczy. Zrobimy drewniany stół, zrobimy drewniane krzesełko i co, możesz już tu mieszkać? To mieszkanie jest odpowiednie. No i proszę bardzo, Dylan. Jak się, jak jesteś, jak jesteś zadowolony? Zaraz sprawdzimy twój poziom zadowolenia. Ja tylko zabiję tego glutka. Ale dziwnie się teraz atakuje tym short swordem we wszystkie strony. I czemu ten glutek tak często skacze? Ojejciu, powiem wam, że ten master mode to naprawdę <laughs> będzie masakra. Ja tu będę umierał co chwila, no. Cześć Dylan, jak się teraz czujesz? Yy, bardzo doceniam to, że dostałem swoje miejsce. No i lubię, lub, lubię tutaj być. Lubię chodzić po lesie. No i super, Dylan się cieszy. Nie wiem dokładnie, co daje mu większy poziom szczęścia, ale, ale się cieszę również z nim. A, i właśnie, to też ogarnąłem, że możemy podmieniać bloczki. To jest genialna w ogóle rzecz. Ja nie muszę już tutaj rozwalać podłogi, rozwalać rzeczy na tej podłodze. To było najgorsze, gdy się położy jakąś skrzynkę na śmieci i do tej skrzynki zacznie się wrzucać różne rzeczy, potem nie ma jak tej skrzynki zlikwidować. Dobrze, wiecie co, ja rozwalę jedno drzewo. O, spadł żołądź. Coś mogę zrobić z żołędziem? Może coś nowego, nie wiem. Brakuje mi tego moda, który mi tutaj pokazuje wszystko, co mogę zrobić. Bestiariusz? Co to? Ale lak. Bestiariusz, bestiariusz mamy. Ale kozak, króliczek, wiewiórka, czerwona wiewiórka, motyl. Parę rzeczy już ogarnąłem. Nawet zdrowie mogę się dowiedzieć. A jak się mogę dowiedzieć zdrowia? Ojejciu, tu na... Tu już jest skażenie, no chyba kogoś porąbało. Nie, <laughs> no nie, no to jest niemożliwe. Tu już po sześćdziesiąt dziewięć, no to to już mi się nie podoba. Ja tu się zabudowuję. To, to ten świat jest do zlikwidowania, do likwidacji. Kto to wymyślił w ogóle? No bez sensu to jest. Ja wiem, że losowo robiłem świat, wiem, że losowo mi się wylosował jakiś tam, nie wiem, czy się szkarłat chyba nazywa po polsku. Ale no bez przesady. Ja przy samym domku mam chatę potworów. O, to się dobrze seria zaczyna. Dobrze się seria zapowiada. Mam cokolwiek, żeby się wyleczyć? Mam grzyby. Ha się leczysz, to pamiętam. Ojejciu. Mam nadzieję, że tutaj pod ziemią... O, super, serduszka dostaliśmy. Jak w ogóle serduszka zarąbiście teraz wyglądają? Po prawo, tutaj na górze. O nie, robol, robol! Na tym master modzie to ja się robola nawet boję. Shurikeny dostałem, świetnie. O, boulder, już rozmontowujemy. Nie mam je zabijania. Robolu! Uuu. Mamy ołów, ale to kopanie będzie straszne tutaj przy nim. No w życiu bym się tak nie bał roba-, robaka jakiegoś. Panie robaku! <laughs> Panie robaku, proszę mnie zostawić. I chyba drugi teraz jeszcze się pojawił. Nie wiem sam. Dobrze, kontynuujemy dalej kopanie. Ojejciu, naprawdę, tak będzie wyglądała ta seria. Naprawdę, nie spodziewajcie się nic większego. To będę ja, moje nieudolne granie i... No, moja, mam nadzieję, że ciekawa dla was gadka. Kolejny boulder! Ile tych boulderów tu jest? Daj kamienia. Kamulców nie lubię. Kamień rozmontowujemy. Nawet nie wiem, czy tak się go rozmontowuje. Eee, nie jest taki zły ten robak. Mam nadzieję, że to wystarczy, aby go zlikwidować. Bo jak nie, to przypał. Wiecie co? Rzeczywiście, jednak zamiast robaka to ja się bardziej boję. Co to jest? Wielki Shelly. Witam cię, Shelly. Zamiast robaka to jednak się <laughs> bardziej boję zwykłych glutów chyba. Nie no, jak ja mam ich zabić? Jak ja ich po jeden biję? Już mam tutaj nawet biom czterdzieści siedem. <laughs> O nie, nie, nie. No przecież to jest nie do zrobienia. Ta gra jest nienormalna. Kto wymyślił jakiś master mode? Jak ja się dałem? Po co ja się dałem na to namówić w ogóle? Przecież ja ich w życiu nie zabiję. To to jest chodzenie, no nie wiem, do zgarnięcia pierwszych... Ja tu się zakopuję.
Witam was, Shelly. I żegnam was, Shelly. Uh! Przeży... Nie przeżyłem. <laughs> Tam jest skrzynka złota. Nie poddam się, dopóki tej skrzynki złotej stamtąd nie zgarnę. Ojejciu. Tak jak mówiłem, przygotujcie się na to, bo to będzie tym seria. Ta, ta seria będzie tylko i wyłącznie tym. Ja mam legendarny miecz krótki. O, bajerancko. Ochoczy miedziany kilof i duży miedziany topór. Świetnie. Najgorsze jest to, że ja to ja mam tą korupcję, no to jest straszne. Czy tam skar- szkarłat. Czemu te drzewa są jakieś inne? Ojejciu, nie wiem, ja tutaj chyba zrobię coś takiego, że podejdę tu i zamuruję tych przeciwników. Będę miał ładne, ładne tutaj zejście do kopalni. No, z tego, co ostatnio widziałem, idąc tędy, nic tu złego się nie działo. Tutaj przeciwnicy e, ze szkarłatu się nie pojawiali. Naprawdę nie wiem, czy to się nazywa szkarłat, tak mi się wydaje. Poprawcie mnie najwyżej w komentarzach. Parę rzeczy też zmieniłem. Macie zwiększoną gammę zdecydowanie, więc nie powinniście tak mieć ciemno w nocy, bo Terraria w nocy jest, no, jak dla mnie troszkę zbyt ciemna, nic tam nie widać. A na serii u mnie powinno to być w miarę widoczne wszystko. Dobrze, mogę się tutaj dostać? Ojej, jakieś platformy powinienem zbudować, bo będę zaraz bardzo żałował, że ich nie mam. <laughs> Haha, moja pierwsza skrzynka. Co w niej mamy? Opaska regeneracji. No wiecie co? To nie jest nic ciekawego. A i dodatkowy slot mamy chyba na akcesorium w tym Master Mode. Ale duży się ten biom wydaje. Co to jest? Inner Tube. Can be worn in vanity slots. <gasps> Możemy pływać w tym? W... Ale kozak! <laughs> Mamy takie kółko ratownicze. O, już mi się podoba, już coś nowego. Dobrze. Stawiamy tu wszędzie światło, ale fajnie, nie zatonę. Podoba mi się to. Oj, skrzynek nie wziąłem, powinienem skrzynki wziąć. A, i mogę normalnie do dołu kliknąć i też schodzę. Bardzo mi się to podoba. Ale ogromny ten biom się w ogóle wydaje. Może przybliżę tą minimapkę, bo też to się wydaje takie. Ja cię kręcę, no. Dobrze, skoro mam chwilę teraz spokoju, tu nikogo nie ma, zróbmy parę platform. I co to jest nowego? Dirt Bomb. Bomba, która będzie rozrzucała ziemię wokół. Dziwne. Ciekawe, czy można tego użyć jako, wiecie, takiej bomby, która jest y, pomocnicza przy, nie wiem, zmienianiu... O kurczę, nie mam już pochodni. Przy zmienianiu y, bloczków po prostu? O nie, i znowu ten Shelly. Shelly, zostaw mnie. Koniec kolejki, jak zwykle w złą stronę niestety. Poleciałem. Zostawię tutaj jeden, jedną pochodnię. O, ale tu jest ciemno, no to jest masakra z tym. A, a!
No nie, no to jest straszne. O, Master Mode wita. Skąd się te Shelly biorą? Ich nigdy tyle wiel- tak dużo nie było. Jeszcze całe złoto upuściłem. Też się dowiedziałem na wiki, że upuszczamy całe złoto w Master Mode, więc na to muszę uważać. Ojejciu, jejciu. Nie mam nawet tego, nie mam nawet y, glutów na pochodnie, więc naprawdę może być zaraz kiepsko z, z oświetleniem. No nic, ja wracam do tej <laughs> jaskini po raz milionowy. Ojejciu. Postaram się pójść... Nie powinno cię tu być. Dobrze, dobrze, ja cię wykiwam. <laughs> Haha. Idę dalej. Ja się czuję jak dziecko w tej grze, naprawdę. Tak, takie pewne siebie, nie, nie wiem dlaczego pewne, ale pewne siebie dziecko. Biorę tutaj na moje złoto. Shelly, proszę mi stąd uciec. Proszę mi stąd uciec. Daj mi spokój, Shelly. O, dobrze. Możemy iść dalej. Tutaj glutek. A, przechytrzyłem cię. Pirania, której nie przechytrzyłem. Oj, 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 ale tungstenu. To mi się akurat by przydało. Tylko chciałbym się zabudować, aby nic mi... O, nie groziło. Idealnie. No, nietoperz chyba tędy nie wleci, mam przynajmniej taką nadzieję. No tyle tungstenu, to ja już będę sobie mógł coś tam porobić. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ha, się leczysz? Ja mam potki teraz. Na bogato. Dobrze. Puszczamy glowsticka i lecimy. No cóż, taka już jest ta gra. Witam w serii z Ryfkiem, który siedzi w jaskini i kopie rudę. Ale ciekawe, że już pierwszy odcinek, a ja już znalazłem coś tam nowego. W tej skrzynce to koło ratunkowe było. Nie wiem, czy się cynę w ogóle opłaca zbierać, bo co się z tej cyny tak naprawdę robi? Nic się nie robi, ona jest beznadziejna. Ale ją zbiorę, bo może jakieś nowe rzeczy po prostu pododawali. I rzeczywiście coś nowego będę mógł zrobić. Najgorsze jest to, że ta początkowa eksploracja to jest naprawdę utrudniona, bo jak mnie zwykły przeciwnik, jakiś zwykły czarny glutek jest w stanie zdjąć na dwa strzały, no to mogę mieć niemałe problemy. Czym prędzej musiałbym sobie zrobić jakiś lepszy miecz. Ten Copper Sword w ogóle, Copper Sword, Short Sword wydaje się być zdecydowanie lepszy niż był kiedyś, bo możemy nim celować i przecież nim atakujemy zdecydowanie szybciej niż zwykłym Broadswordem. Jasne, jest mniejszy jego zasięg, ale nadal nie wydaje się być zły. O, ja tutaj stara technika, kilofem. Ojej, nie mam. <laughs> Nie mam za bardzo jak sobie rozświetlać drogi. Naprawdę mnie...
Tyle bije nietoperz? Po co się dałem namówić na tego Master Mode'a? <laughs> Dobrze. Mamy chwilę teraz spokoju. Ja mam parę bloczków nowych, a raczej rudy. Czy mam jakikolwiek kamień? No nie mam kamienia żadnego, a pamiętam, że kamień mi będzie potrzebny, aby zrobić sobie yy, piec. Dlatego wezmę tylko jedno drzewko, zetnę. Pójdę na dół, zgarnę chyba dziesięć sztuk kamienia, jeżeli dobrze pamiętam, i będziemy mogli sobie zrobić piec. Mam miksturkę powrotu? Mam miksturę powrotu, więc o to się martwić nie będę musiał. No coś tam z tej Terrarii jeszcze pamiętam teoretycznie. Ale naprawdę, ja jestem spaczony przez te mody. Tyle razy już graliśmy ostatnio na tych modach. Ja tak dawno nie grałem w Vanillę Terrarię, że już pozapominałem, co jest z modów, a co nie. Teraz jak jeszcze pododawali tyle tych nowych rzeczy, to naprawdę sądzę, że troszkę nowości dla mnie będzie. Najgorsza jest ta korupcja, naprawdę. Ja nie rozumiem, jak mogę mieć tak blisko siebie już to spaczenie. To przecież jak założę ten, jak założę, jak zabiję Wall of Flesha i rozszerzę te y, Hollow i korupcję na dwie strony, ona zacznie wtedy się szybciej jakby przerzucać na inne bloczki, to oni mi momentalnie tutaj do mojego tego miasta zaczną wbijać, ale bez sens. No nic, coś tam mamy. Ojejciu, <laughs> za dużo tych glowsticków zużywam. Nie, nic tu nie mamy. <laughs> Ja wracam do domu. Witam cię, Dylanie. Ty jesteś moim dzisiaj pomocnikiem. Bez ciebie to ja sobie tutaj zbyt dużo nie zrobię. Za to ja bym z chęcią zrobił moje bunkry. Zrobiłbym kolejny domek. Domek dla handlarza, dla merchanta zwykłego. On jest, wydaje mi się, teraz najważniejszym N P C-tem, jakiego mógłbym w ogóle tutaj ogarnąć, bo będzie na przykład sprzedawał mi glowsticki w nocy. I tak, yy, mam kamienny blok. Czemu nie mogę zrobić pieca? Dylan, czemu nie mogę zrobić pieca? Jak się robi piec? Ole lak, ojejciu, ile tych rzeczy tu można zrobić. Mamy piec. Da, do pieca potrzebuję pochodni, której nie mam. Świetnie. Ja niestety żadnych glutków w okolicy, więc nawet nie jestem w stanie zrobić pieca pierwszej nocy, ale jest przypał w ogóle, nie? Zróbmy drewniane ściany. Popostawiajmy je. No i mam nadzieję, że szybko uda mi się zrobić kolejne pomieszczenia. Wiem, że teraz te pomieszczenia jakoś tak inaczej działają, że tam muszą być ładne, muszą być większe, bo inaczej N P C-towi się nie podobają. Oni muszą być obok innych N P C-ów, którzy, których lubią.
No i co? Tam jest gwiazdka do zgarnięcia, abym tę gwiazdkę zgarnął. Dylan, czemu mi nie pomagasz? O, super. Dylan strzela z łuku, ja biję moim legendarnym mieczem. Nie, powiem wam, że naprawdę ten miecz jest zdecydowanie lepszy niż no kiedyś, bo ta możliwość kontrolowania kierunku ataku jest genialna. Gwiazdki nawet inaczej wy- wyglądają. Gwiazda z nieba. No z niej to będę mógł robić sobie tą potem potkę na, na manę, ale to mnie akurat jakoś specjalnie nie obchodzi. Pójdziemy sobie po drewno. To też jest w ogóle ciekawe, bo my zawsze jak graliśmy z chłopakami, to tam sobie jakieś, wiecie, robiliśmy um, jak to się nazywa? Profesję, że ja gram magiem, ja gram summonerem, coś w tym stylu. Teraz będę grał wszystkimi profesjami naraz i to jest genialna sprawa, bo będę mógł bez żadnych problemów używać każdej broni. To jest naprawdę super rzecz. <clears throat> Dobrze, doróbmy tej ściany. Bardzo ładnie tu się zaraz zrobi. <laughs> Ojejciu. Lepsze to jak te moje bunkry z błota, które kiedyś robiłem. O nie, idzie ten gościu z włócznią. Zombie sto H P, grubo. Drewniane jojo sobie zrobię, bo ono chyba jest całkiem niezłe. Ile ono bije? dziewięć. E, to nawet nieźle. Kilof sobie przerzucimy tu, tak samo. E, siekierę, mógłbym sobie zrobić drewniany łuk. E, mogę sobie zrobić strzały? Oczywiście, że mogę sobie zrobić strzały. Na bogato, od razu lecimy. No i kurczę, no ja teraz jestem uzbrojony po prostu na każdą walkę gotowy. Zróbmy jeszcze drzwi, zróbmy jeszcze krzesła, zróbmy jeszcze stoły. O, nie mam na stół już. I nie, muszę chyba przeczekać tę noc, bo, bo żadnych glutków nawet tutaj nie mam w okolicy. Jak ja mam zrobić tutaj? O, drzwi się same otwierają, tak? No, <laughs> ale kozak! Nie muszę w końcu klikać na te drzwi. Ehm, co chciałem powiedzieć? Nie mam żadnych glutków w okolicy i muszę czekać na dzień. Dobrze, to wiecie co? Może żebym was tak nie męczył cały czas, żeby nie było, że bez żadnych ścin, e, znaczy ścin, yy, yy, cięć, o, że tak to powiem. Ja będę czasami pauzował nagranie, muszę sobie tylko pod inny hotkey kliknąć, ale teraz na przykład zapauzuję nagranie, zaczekamy do początku dnia i się widzimy, jak będzie dzień. No, powiem wam, że długo trzeba czekać nie było, bo dosłownie chwilę po tym, jak kliknąłem pauzę, już się zrobił dzień. Zabiłem nawet te zombiaki, kajdany dostaliśmy, świetnie. Co mogę z tych kajdanów zrobić? Już nie pamiętam nawet. Magiczne kajdanki. O, to to mnie nie interesuje. Założymy sobie, mamy jeden e, teraz e, więcej defa. No i co? Dzień się zaczął. Ja może pójdę w prawą stronę najpierw, zobaczę, co tam jest ciekawego do zgarnięcia. Tu będziemy mieli taką skrzynkę na różne rzeczy. Sztabka tungstenu. E, I idę w poszukiwaniu glutków, <laughs> no bo nawet nie mam jak zrobić mojego yy, pieca pierwszego, ale bieda jest straszna. Wezmę tych słoneczników też trochę, bo jeżeli dobrze pamiętam, to Słoneczniki jak są w okolicy, to zwiększona szybkość poruszania się i zmniejszone tempo rodzenia się potworów. O, to akurat o prędkości poruszania się nie wiedziałem, ale o tych potworach właśnie myślałem. Im mniej potworów w okolicy, tym lepiej. Niech sobie tutaj te słoneczniki pięknie rosną. O, weźmiemy sobie żółty. Jak to się nazywa? Nagietek? Ojejciu, ale dziwne nazwy. Co to jakieś? Dragonfly, o. Dragonfly po polsku to jest co? O Jezu, na Mazurach, na łódce zawsze pod, podpływają, podlatują. Nie wiem, <laughs> nie znam się. Idziemy w prawo. Zobaczymy, co, nam świat nam, co świat ma nam do zaoferowania. Ja czym prędzej chciałbym znaleźć buty Hermesa, no. Już pustynię mamy tutaj. O kurde, no to pustynia to szczerze mówiąc dobrze nie wróży. Pustynia mi się kojarzy z dosyć silnymi przeciwnikami, nie powiem. Może ja rzeczywiście będę tego jojo używał, ono jest chyba bezpieczniejsze. Słabe jest, bo bardzo szybko już do mnie wraca i muszę dosyć szybko na nowo je wypuszczać. Czemu nie mogę tego? Nie można pod kaktusami teraz zgarniać tego piachu. Oto no... Nowość, co to są za jakieś palmy? Ich też nigdy nie widziałem. Dobra, ja tu biorę strzały. Lecimy z tym. Nie, na razie nie jest tragicznie. Wiecie co? Myślałem, że ten Master Mode będzie zdecydowanie trudniejszy. Jest trudny, oczywiście, że jest. Nie mówię, że nie, ale daję na razie radę. Drzewo palmo, palmowe po prostu. Okej, tu nic nie ma. To nie są przeciwnicy. Nie. Ale ładnie ta pustynia wygląda, kurczę. No tutaj to ja mógłbym mieć kolejne miasto z N P C-tami. Pięknie to wygląda, podoba mi się. Dobrze, idziemy dalej. O, ja pływam, zapomniałem. To też są kaktusy, co to jest? Nie, to po prostu roślinność do rozwalenia. Zostawię, bo ładnie wygląda. Zmokło liście, oto. Ja będę musiał ogarniać tutaj też te wszystkie roślinki. Zawsze tym się zajmował Mangetsu. On się zajmował budowaniem, roślinami, alchemią. On się to tak, takimi rzeczami zajmował, co ja nigdy bym o nich nie pomyślał. Czy ja nadal nie mam... Dobrze, mam już jakieś gluty. Co tu jest pod nami? Bo to bardzo ciekawie wygląda. Prawdopodobnie kolejna jakaś jaskinia. No i się wydaje nawet taka obszerna. Ale tylko wydaje... A nie, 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 nie. Mamy tutaj kolejną rudę. Ja te rudy wszystkie zgarniam na początku. One mi są niesamowicie przydatne. Ja wiem, że pierwsze te odcinki to jest dużo zgarniania właśnie tych rud i kopania. Ja sądzę, że też pokopię trochę poza odcinkiem, żeby was nie nudzić. Eee, ale to dosyć szybko mija. Potem bardzo szybko dostajemy jakieś lepsze kilofy, tego typu rzeczy. Oj, nawet liny mam trochę. Na luzaku, ja się teraz mogę poruszać tutaj jak profesjonalista, a nie. Jakie wielgachne drzewo. Mnie tu zach- <laughs> zachwyca wszystko w tej terrarii teraz. Ogromnie duże drzewo. <laughs> Dobrze, idziemy dalej. Ale to poruszanie się bez butów Hermesa to jest straszne.
Zastanawiam się też, jaką długość odcinków y, dobrać do Terrarii. Kiedyś nagrywałem po dwadzieścia pięć minut. To jest bardzo fajna rzecz, bo takie króciutkie odcinki z Terrarii to ja mógłbym nagrywać i codziennie. I ja nie wiem, czy przy tych dwudziestu pięciu minutach nie, zosta- nie zostanę. Najwy- najwyżej ten pierwszy odcinek dzisiejszy, który właśnie oglądacie, będę miał troszkę dłuższy. I mamy drzewko nowe. O, jedną rzecz, którą widziałem na odcinku Mangetsu. O, co to jest? Można założyć. Hold up to reach higher. A to czapka jest? Nie, to co to jest? Jakaś... A, to jest stołek. <laughs> Ale śmieszne. I też mogę skakać z tym wyżej? Tak, i to zdecydowanie <laughs> na stołku. Ojejciu, ale śmieszne rzeczy. Co to jest? Co to jest? Gnom, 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 gnom. Gdzie jest gnom? Utopił się. <laughs> Dobrze, ja stąd uciekam od tego gnoma. Tu są jeszcze nowe rzeczy do zgarnięcia. Halo, drzwi. Czemu się nie otwierają? No nie mogę tych drzwi otworzyć. O, nie wiem czemu. Co to jest? Finch Staff. Summon damage. Ej, to jest summon damage. Yy, zaraz, jak się używał? Tak po prostu. Mam ptaszka. Kozacko. No to już tyle nowych rzeczy, podoba mi się. Idę tego gnoma zabić, on tam jakoś tak wygląda nietypowo. Tam jeszcze szafir mamy. Super, ten ptaszek go zabije. Albo ja nawet jojo bez problemu go mogę przez stąd ściągnąć. Chociaż zasięg tego jojo nie powala. Strzały ogniste pod wodą też nie brzmią zbyt dobrze. I ten ptaszor też tak widzę, że niechętnie trochę go bije. Dobrze, gnom padł. Coś z niego wyleciało? Nie, nic z niego nie ma. Troszkę szkoda. No nic, zgarnę ten szafir. I co? I mogę chyba wracać do domku. Już naprawdę sporo nowych rzeczy mam. Jak na razie mi się podoba. Jak na razie nie jest źle. Yy, wiecie, yy, gorzej będzie... Czy ja mogę stąd skoczyć? Do góry? Halo? Gorzej będzie jak... No nie rozumiem. O. <laughs> Ale z tym stołkiem to śmiesznie wygląda. Ojejciu. Gorzej będzie, jak zacznę bić się z pierwszymi bossami. No pierwsi bossowie to już nie będzie łatwa rzecz. Sądzę, że oni mi będą sprawiali najwięcej problemów. Jakieś oko nawet Cthulhu, czyli jak to tam się czyta, ja nie umiem tego nigdy dobrze czytać. Dobrze, ja już nagrywam prawie trzydzieści minut. Wydaje mi się, że zostaniemy przy tych dwudziestopięciominutowych odcinkach. Ja wiem, że niektórzy z was by chcieli dłuższe odcinki, ale dwudziestopięciominutowe odcinki się dobrze yy, ogląda szybko i co ważniejsze dla mnie, dobrze nagrywa. To są krótkie, naprawdę odcinki, które sądzę, że mogłyby nawet wychodzić codziennie mimo innych serii.
Więc na razie przy tym zostańmy. Yy, a ja jak na razie wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. No pięknie wygląda po prostu sto- stołek <laughs> z ptaszorkiem i yy, kołem ratunkowym. Czy to się nagrywa? Nagrywa, dobrze. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, widzimy się, no mam nadzieję, że jutro. Postaram się to nagrywać codziennie, chociaż teraz mam naprawdę dużo spraw na głowie, ale za tydzień, półtora tygodnia, dwa, dwa tygodnie max się przeprowadzam. Po przeprowadzce będę miał naprawdę dużo czasu, raczej codziennie ta terraria się będzie pojawiała. Yy, widzimy się niedługo. Trzymajcie się i cześć!